Rynek jaj jest takim rynkiem, który można powiedzieć jest dość trudny. Jest dość trudny z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo duża konkurencja wewnętrzna w Polsce panuje. Mamy bardzo wielu producentów, którzy konkurują z sobą w najróżniejszy sposób. Konkurują z sobą i budując swoje własne marki, konkurują z sobą ceną i konkurują z sobą kosztami produkcji. Z drugiej strony coraz większym problemem jest import. I nawet nie chodzi bezpośrednio o import jaj do Polski, ale o import jaj do Unii Europejskiej i import proszku jajecznego do Unii Europejskiej i przetworów z jaj generalnie. Dlatego, że my patrząc na jaja mamy przed oczyma głównie to jajo, które sobie stawiamy w niedzielę na śniadanie czy w sobotę przed sobą w skorupce na stole. Natomiast jaja to także są produkty przetwórstwa jaj, czyli proszek jajeczny, czyli albuminy. Inaczej mówiąc, te wszystkie rzeczy, które są surowcami przy produkcji majonezów, przy produkcji na przykład kosmetyków też niektórych. I część z jaj, które się produkuje i w Polsce, i w Europie, jest właśnie przeznaczana do, dla potrzeb przemysłu. Coraz więcej tych półproduktów dla potrzeb przemysłu trafia do Unii Europejskiej z innych krajów, jak choćby Ukraina czy Stany Zjednoczone. I to jest ogromne zagrożenie dla producentów jaj. Jeśli patrzymy na przyszłość polskiego sektora jaj, to wydaje się, że będzie on zmierzał w tym kierunku, w jakim zmierza cały świat, czyli będą w sprzedaży zwiększały swój udział jaja z alternatywnych chowów. Natomiast my sądzimy, że to będzie się odbywało bardzo powoli i bardzo mozolnie. Dlatego, że jeśli porównujemy to, jak, jakie jaja konsumenci w poszczególnych krajach kupują najchętniej, to widzimy, że w krajach bogatych, gdzie P K B na głowę mieszkańca jest bardzo wysokie, bardzo szybko zmienia się, zmieniają się proporcje między jajami alternatywnymi a jajami klatkowymi na korzyść tych pierwszych. Natomiast w takich krajach, gdzie P K B na głowę mieszkańca nie jest wysokie, a w takim krajem jest Polska, idzie to bardzo wolno i bardzo opornie. Innymi słowy, cena ma bardzo duże znaczenie dla Polaków, podobnie jak dla wszystkich innych obywateli innych krajów, które, które są biedne. Jak mówiłem wcześniej, są pewne wyjątki, jak na przykład Stany Zjednoczone, jak na przykład Hiszpania, która ma większe P K B niż Polska, aczkolwiek Hiszpania i tak, jeśli patrzymy na Europę Zachodnią, jest raczej wśród biedniejszych niż bogatszych krajów.